Drużyny już mniej więcej wiedzą, na czym stoją.
Zobaczymy, czy w drugim meczu dojdzie do jakiejś niespodzianki.
I ruszamy z drugą kolejką fazy grupowej.
Rozgrywki nabierają rozpędu. Potknięcie tutaj niby jeszcze można potem naprawić. Ale kto wie, czy na koniec nie zabraknie właśnie punktów zgubionych na początku.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają dzisiaj w systemie 4-4-2, tym najbardziej klasycznym i stosowanym już od lat.
Wsparcie dla napastników zapewniają zawodnicy drugiej linii, rozstawieni równomiernie w poprzek boiska. Choć podział ról jest dość wyraźny, mogą też zamieniać się pozycjami i wzajemnie asekurować, a w razie potrzeby uczestnicy.
Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Niesamowicie groźnie! O, kiepsko wykonany ten rzut wolny. Zupełnie nie tak to miało wyglądać.
Piłka najwyraźniej nie była mu posłuszna. To trzeba ćwiczyć na treningach aż do znudzenia.
Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Obrońcy przewidzieli to zagranie, jest strata. Blisko już do bramki. Strata w ataku. Greenwald. Coś niesamowitego! Gol! Tak jest, proszę państwa! Ależ nieprawdopodobne uderzenie! Co za strzał!
Gol przepiękny, to może być bramka miesiąca, może nawet roku.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Złe podanie i strata w środku pola. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Jest coraz bliżej bramki. Greenwald. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Biegnie sam na sam. Ma dobrą okazję do strzału. Sędzia pokazuje rzut rożny.
We've had a mobile phone if you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
Piłka dośrodkowana z rogu. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
Thank you.
No, strzela! Ależ popis bramkarskich umiejętności. Fantastycznie. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. O, nie wyszło to wybicie.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Źle zacentrował, za wysoko. No, mają przywilej korzyści. Czy uda się go wykorzystać? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Już blisko pola karnego. Próbują uśpić rywala tą nieskończoną serią podań. Stracili piłkę. Klerk. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Wrzucił piłkę w pole karne. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. No, z tego miejsca można strzelać. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Greenwald. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Blisko pole karne, może strzelać.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Piłka przechodzi nad wszystkimi. Nikt do niej nie doskoczył. No, dobry odbiór po stracie piłki. Greenwald. No, już blisko pole karne. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. No, może teraz centrować. Za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Fatalne podanie, no i strata. Dobrze przesuwa się z piłką. Może stąd strzelać! Mamy gwizdek sędziego. Widać.
Zaczynamy drugą połowę drugiego meczu fazy grupowej.
Nie mogę się doczekać emocji. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana. Jestem ciekaw, co zawodnicy pokażą.
No, będzie gol? Dobra obrona! Akcja zatrzymana. Greenwald. Blisko pole karne. Jest groźnie, może strzelać! Brawa dla obrońcy za tę interwencję. Friesenbichler. Świetna akcja w obronie. Blisko już do bramki. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. W ostatniej chwili przejęli. Minęło 15 minut drugiej połowy. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Z tej pozycji może uderzyć. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Ostatnie 20 minut meczu przed nami.
No, z tego miejsca można strzelać. Jest coraz bliżej bramki. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka wybita z pola karnego. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Już blisko pola karnego. Greenwald. No i popędzili mu z pomocą. Może zdecydować się na strzał. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją. Zdobywają kolejną bramkę. Ich przewaga nad rywalami rośnie. Taką stratę trudniej już będzie przeciwnikowi odrobić. Ta bramka nie powinna zaskakiwać. Musiała w końcu paść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę.
Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki.
Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. No, może być groźnie. Friesenbichler. No, kto przejmie tę piłkę? Robi się niebezpiecznie. Greenwald. Zostawił za sobą trochę boiska.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Może spróbować szczęścia. Friesenbichler. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie!
Tym trafieniem tylko akcentują swoją dominację na samo zakończenie meczu. Rywal jest bezradny.
No, brawo! W powtórce widać, jak sprytnie przechytrzył bramkarza.
Świetny strzał i wielkie brawa za tę akcję.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Mecz zakończony.